Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dawno mnie nie było. Dzisiaj będziemy mieli karmienie mojej całej hodowli, czyli w sumie trzech zwierząt, bo dwóch nie nakarmimy, bo jest to rybka i karaś madagaskarski, sałata i tego typu rzeczy, ale go wam pokażę. No a dzisiaj ze mną jest mój kolega. Podejdź tu. Mój kolega Karol Tuchowski, którego zna.
Siema. Ja pierdzielę, ja się muszę od ciebie?
Nie, po prostu musisz trochę do tyłu stanąć. Ja też tak stoję blisko. Chodzi o to, że kamera jest trochę, tu jest łóżko. Dobra, w każdym razie możecie go kojarzyć z mojego TikToka. Antek.
Kurde, tak.
A, z mojego TikToka możecie go kojarzyć. Mamy tu trzy zwierzątka terrorystyczne i muszę wam powiedzieć, że niedługo, no już nie tak niedługo, za rok, <laughs> więc to nie jest tak niedługo, ale będę miał pytona królewskiego albinosa. Możliwe, że będę miał pytona królewskiego albinosa i wtedy wam go pokażę. No, to jest moje największe marzenie terrorystyczne. No i co? A i uwaga, ostrzeżenie. W tym odcinku ja będę karmił z moim kolegą szczurami, świerszczami, osyskami, myśmy takimi rzeczami, dlatego jeżeli ktoś jest na to wrażliwy, to proszę, żeby włączył, a reszcie życzę miłego oglądania. Cięcia? Dobra, mam proszę Państwa inny kadr i wchodzimy do węża zbożowego. To jest wąż zbożowy, to jest najbardziej kąśliwy wąż na mojej hodowli. On w każdej sytuacji po prostu gryzie, nawet nie wiem, czy nie zaraz nie walnie w pojemnik. Po prostu już tyle razy mnie ugryzł, chamwalony. Po prostu mnie tak wnerwia, ale bardzo go w sumie lubię, ma bardzo ładne kolory. Jest to Franek, on się nazywa Franek. Jakby ktoś nie wiedział, bo nie mówiłem nigdy. Tutaj mamy pytona królewskiego, patrzcie w ogóle jakie duże terrarium ma. On siedzi tam. Nie wiem, czy go widać. Nie będę tam wkładał, nie chcę tam wkładać rąk.
Jaki tam masz?
Na razie. Tam jest pyton królewski, w sensie na górze tam jest. No i on tam siedzi na górze. Tam jest taka skrzynka. On tam siedzi. A tu mamy oczywiście... A, ona się nazywa Karolinka. A tu mamy Karola.
Ej, zobacz z tyłu.
Dobra. Okej, widzę, tutaj mamy
Buzią to.
<laughs> blefara Lamparciego.
Jezu.
Żeby nie była, mam profesjonalny sprzęt, tak?
Tam jest ładny.
To jest Nela. Nazwałem ją tak, jak miałem 6 lat, okej? Nie oceniajcie. No i chyba teraz będziemy ją tak karmić. Karol będzie tak trzymał, ja będę karmił.
No to chyba spokojny. Muszę go przyzwyczaić trochę, żeby...
Tak, zaraz pierdyknie w pojemnik.
Co?
Ja to tak będziesz trzymał. Trzeba jej w ogóle wody dolać z tego, co widzę. Tak będziesz trzymał, a ja wtedy ją nakarmię.
A co?
No będziesz tak trzymał, ja ją nakarmię, okej? Trzymaj tak. No ja idę po jedzenie.
Mamy świerszcze.
To widać to? Widać.
Widać, widać. Idealnie. Dobra, czy jesteś super operatorem.
Jezu, kija sobie wziął, nie?
<laughs> Dobra. A to nie jest, proszę państwa, to jest normalne. Dobra, ja wyciągam świerszcze. Możecie sobie chwilę pooglądać w tym czasie, bo to trochę zajmie. Skubańcy są szybkie jak... Jednego mam.
Ustawię tam lepiej się dziecko.
Okej.
Moska na kukarać.
<laughs> Dla kukaracia. Nie wiem, czy to widać idealnie. Dobrze. Jeden siedzi, zaraz drugi. Ale jest naprawdę piękna. Przyznaj, to nawet Karol to przyznał. A Karol w ogóle, niedługo też będzie wielki projekt, gdyż za rok pojedziemy na targi turystyczne i ja kupię sobie albinosa, no i możliwe, że on też sobie kupi pierwszego swojego węża w życiu.
Chyba bym tego pytona.
Też pytona królewskiego albinosa sobie kupię, więc naprawdę
Może ja bym kupił nawet tego co ty.
tego, takiego jak ja, czy takiego jak chcę?
No, takiego, takie fajne jakby były i tak na nie gryzą tak to.
Piety są fajne, piety są bardzo fajne, polecam wam widzowie. Piety są bardzo fajne, w sensie to jest pyton królewski, odmiana pytona, ale
Okej. O, o.
chodzi o to, że te piety skubane, skurczybyk. Chodzi o to, że te piety
Ja miałam na myśli kupić sobie tego, no.
albino,
Tego, jak?
tego białego,
Nie. Tego, zbożówkę na pierwszego.
zbożowego, a zbożówka, ale nie, ja ci, ale bardziej ci polecam pytona, bo młode zbożówki ogólnie gryzą, po prostu one po prostu gryzą.
No, ale nie, bo zauważyłem, że...
I to nie jest jakiś, to nawet nie jest ból. Po prostu to jest takie wnerwianie się na nie, bo one postanowią, że cię ugryzą i po prostu będą cię gryzły, nie? Ale to jest tak tylko przez na przykład pół roku, rok, nie? A potem już się ogarniają, ale...
Ale długo trzeba wytresować tylko.
Wytresować. Ale...
A mam nagle telefon. <laughs>
Chłopie, lepiej nie. A nie, ma wodę. Myślałem, że nie ma przez chwilę. Wy tego chyba nie widzicie. A i w kolejnym... A w kolejnym odcinku będzie...
Taki piękny, o, patrz to.
Chłopie, a w kolejnym odcinku, już mogę wam zdradzić, że w kolejnym odcinku, nie wiem czy z Karolem, ale w kolejnym odcinku będzie sprzątanie u tej panienki. A i w ogóle co wam powiem, to że dawno mnie nie było, dlatego że jak wiecie, chodzę do szkoły i nie mam czasu, żeby nagrywać, potem montować i wrzucać. Jest bardzo mało czasu.
Ej, ten pyton tak ładnie się ustawił, że będzie można...
O, patrz, szedł, no idealnie.
Jeszcze tak.
Pyszczek swój ten.
Ostatniego dajemy, proszę Państwa, ostatni świerszcz.
<laughs> Tak pięknie.
Już się napatrzyliście na nią.
O!
Co, ruszyła się?
Tak o. Nie, taką właśnie po.
O, ale idealny kadr. Operator na miarę, chłopie, zapłacę ci stówę chyba za to.
Operator kija się <laughs> zora, a kartonie.
<laughs>
Ale on nie połknął, on tam jeszcze coś ma tam się łapie.
To jest ona. O, spierdzielił.
No, na kukaracza.
<laughs> Dobra, ona se go złapie. A robimy cięcie i idziemy do Pytań Królewskiego. Udało nam się to ustawić. Fiona. No i co, lecimy z pierwszym. Ten skubaniec jest piękny. To jest w sumie skubańczyni.
Jest jeden z najlepszych chyba będzie w tym hodowli.
Najlepszy chyba.
I najładniejszy. <laughs> Już ręce, kurde.
Nie, bo tak się robi, żeby on zjadł to.
Ale pięknie.
Widzieliście? Powinniście widzieć, zobaczcie Cezara Lib.
Ale pięknie on się ułoży.
Nie wiem, czy widzieliście. Możliwe, miejmy nadzieję, że widzieliście, bo tak średnio widzicie to drucina, ale okej.
O, tu jak się ładnie Jezu, jak pięknie.
Jak kurde zrobił, takiego shurikena zrobił. Nie wiem, czy wy to widzicie. Widzicie, o takiego shurikena.
A ty tu byś mógł pokazać laser. Trochę otworzyć
O, bo no. O ty skurczybyku. Może by...
i zaraz wyrzucaj.
Ale nie, bo on to może...
Ej, znasz się tam scary, kurde, się on tak ojej, je, wypluwa i nagle takie leci na ciebie.
Pięknie jest.
A się ładnie zrobi, no.
Piękna bestia. Tam jest jeszcze świerszcz. O matko ty.
Bombastic side eye.
Dobra, nie stresujmy go. Zaraz mu dam jeszcze drugiego.
Ej, ja tak teraz, czekaj.
Łyczek coli.
Ja bym jeszcze tu tak przysunął, o, teraz by tak prosto siedział tak.
A tutaj dosięgnie? Zaraz zobaczymy, bo ja jedno tego, nie? Ja rozsunąłem. Cień. A mamy zbożóweczkę? No i wracaj.
Błagam, nie rusz tej gry. No jest dziwne.
Kurczę, byku.
Jezu, Jezu.
Podejście numer 2.
Wiesz co? Brat sobie słucha muzyki z TikToka.
Wiem.
Ja pierdzielę i
Ale to trzeba... Potrzymaj. Potrzymaj.
Ja pierdzielę. Czekaj, weź zejdź. Ja chcę zobaczyć te jelita są
Weź się uspokój, bo mi film zbanują. Jelitko. Jąderko!
Ole! Ale dzika nawóz.
Włączamy to, proszę Państwa.
Daj to.
Ja będę to tak trzymał, masz.
A to mnie ugryzie?
No i jak to rzucisz mu, to cię ugryzie. Musisz to trzymać, tak. I nie może zobaczyć twojej ręki.
Ja pierdzielę. <laughs>
<laughs>
Ma? Ma. Bo się stoi pijany.
Da, zamknij ten klips.
Widzisz, on musi wyjść, dasz mu, on to złapie, puszczasz. On to sobie idzie.
Na ten się pobudził, proszę państwa. Nie zjadł tej myszy. Teraz mu jej nie dam, bo mnie ugryzie. Jak już...
Komu?
No ten pytonowi. A, to było tyle z karmienia aparatu, zobaczyliście.
No tego weźmy sobie na ręce.
Dać go na ręce?
Tego. No.
A na filmie?
A on ugryzie?
Skąd?
Skąd z lasu?
Nie, z takiej jakby pustyni. No, trzyma sobie.
Jakie dziurę to ma. Czemu ten ma ogon taki spuchnięty?
Nie ma spuchniętego, tylko tutaj się gromadzi tłuszcz. Jak nie będzie miał jedzenia, no to stamtąd sobie pobiera, nie?
A się on ma? Kurde ty, średma, bo zaraz ci tamtego wrzucę, tu to kurde zobaczysz co trzymacie.
A ten zeżre. Dobra, ja. Ten w ogóle nie wiem, nie je, już ma to gdzieś wszystko. Może później zjem. Dobra, no to tyle by było. Się widzimy w kolejnym odcinku.
Tu gdzie są rybki?
A, tu jest rybka.
Gdzie?
Dupie. A i chyba zdechła.
Zdechła?
Nie, żartuję.
Nie ma jej.
Jest. Tylko jest w tych glonach.
A jaka?
Bojownik niebieski. A tu Madagaskara mamy. Dobra. Tym akcentem Pytona Królewskiego kończymy ten film i widzimy się w kolejnym.
Ja go nie był zaiste.
Jeszcze zróbmy sobie fajne zdjęcie.
Jakby go nie było. A tamto na górze to co to?
Fajne zdjęcie króla. Zróbmy sobie zdjęcie króla.
A jak ty to hodujesz?
Nie! Ziewnął, nie zdążyłem zdjęcie zrobić. Kurde, szkoda.
Dużo życia potem.
Zwierzę. Dobra, widzimy się w kolejnym odcinku. Bye, bye.